Słuchajcie, dopiero Dzień Matki był wczoraj, a za chwilę mamy kolejne święto, Dzień Dziecka.
No bardzo przyjemne święto, co ty chcesz?
No ja lubię, ja się cieszę, mam mamę, na pewno dostanę jakiś prezent.
O matko, a ten rozumiesz swoje, on ma mamę i dostanie prezent.
<laughs>
A pomyślałeś, że może należałoby niektórym osobom coś sprezentować?
Ale ja też muszę kupić prezent na Dzień Dziecka, mam chrześniaka.
O, super.
Słuchajcie, na sto dwudziestej siódmej stronie
Poczekaj, no mam.
mamy kaczki.
Słuchaj, z tymi kaczkami to delikatnie.
<laughs> Jest ich w sumie więcej niż jedna, cztery aż.
No.
Yy, mydełko i żel pod prysznic. Yy, no w sumie do ciała i do włosów takie dwa w jednym. Bardzo fajna rzecz dla dzieciaków, ponieważ yy, one są przebadane dermatologicznie bardzo wnikliwie. Na pewno nie uczulają, nie wywołują łez yy, przy myciu włosów.
No to bardzo ważne.
Myślę, że ciekawy produkt.
No ale skoro mówisz o chrześniaku, no to ja mogę wspomnieć o mojej cudownej chrześnicy. Jej kupię mydełko i wodę toaletową z małą syrenką. Jest świetna. Zapach arbuza.
Arbuzowe rzeczy są super.
No.
No tak, ale polecieliście po cenach cztery dziewięćdziesiąt, ale wydatki, no dajcie spokój. Może dorzuć coś jeszcze do tej syrenki.
To na pewno kupię jeszcze balsam do ust o truskawkowym zapachu i smaku.
O!
To jak już o truskawkach, to na następnej stronie masz jeszcze pastę do zębów truskawkową.
To mógł... Właśnie też o tym pomyślałam.
A jak kupisz pastę do zębów, to jeszcze szczoteczkę dostaniesz gratis.
No, w sumie fajna opcja, bardzo przyjemne.
Proszę. Dziecko umyte, wypielęgnowane. Ja wam powiem o innej wersji mycia zębów. Co wy na to?
Już się boję.
Ach, bój się, bój. Słuchajcie,
Tylko nie mów, że błonnik. <laughs>
słuchaj, ja już ten błonnik testuję, wiesz, i mam już, y, widzę po prostu wyniki po tym y, błonniku. Jak zaczniesz testować, to wtedy będziemy mogli porównać. Jeżeli chodzi o to mycie zębów, o którym tutaj wspomnieliście, bardzo fajne, y, fajny produkt, y, mm, Wellness Kids dla dzieci, gdzie są, jest zestaw, no co tak na mnie patrzysz?
Mówisz o multivitaminach.
Tak, tam są i multiwitaminy, i minerały.
Na stronie dziewięćdziesiątej ósmej masz.
Dokładnie. O, ja też sobie tutaj otworzę na dziewięćdziesiątej ósmej. Co prawda w tym katalogu nie jest promocji, ale promocją może być subskrypcja.
Ale widzę, że jest subskrypcja.
Ale zanim przejdziemy do subskrypcji, ponieważ powiedziałam, że to może y, fajnie korespondować z myciem zębów, ponieważ y, środkiem takim słodzącym w tym Wellness Packu jest ksylitol. Jest to wyciąg z brzozy i on bardzo fajnie, tutaj ma takie fajne działanie y, przeciwpróchnicze. Dziecko musi tabletkę ssać. W ten sposób jak ssie tą tabletkę, to y, ta in, y, co ja powiedziałam przed chwilą, ksylitol otula ząb i po prostu chroni przeciwpróchniczo. Także bardzo bezpieczna, fajna forma również zabezpieczenia zębów. Natomiast cały ten...
Te tabletki się łyka, czy to jest kwestia?
No właśnie, czy on mnie w ogóle słucha? Słuchaj, przed chwilą mówiłam, no, no widzisz, no.
Przed, przed chwilą mówiłam, trzeba ssać te tabletki.
No bo się tak zastanawiałem, czy można je łykać też.
Bo niektóre dzieciaki nie lubią ssać, tylko od razu albo gryzą je.
A słuchaj, no to jak nie, no jak nie, no dobrze, no jak pogryzie, no to pogryzie, to nie ma po prostu zabezpieczenia na zębach, ale słuchaj, słuchaj, co ja mówię.
No tak, ale chodzi mi o to, czy nic się nie stanie, jak połknie.
Nie, nic się nie stanie, po prostu zapach jest pomarańczowy, jest wszystko okej.
No dobrze. Tu truskawka, tam pomarańcza.
Witamin jest a tylko nie wie...
I arbuz jeszcze.
Arbuz.
Tylko nie wiadomo, czy te truskawki, te owoce nie są modyfikowane genetycznie.
Nie no, mam nadzieję, że jakieś polskie truskawki, takie najlepsze.
No i najlepiej, żeby były spod sprawdzonych upraw, żeby były zdrowe, bezpieczne.
A jakie mamy produkty w naszych...
Wszystkie są monitorowane, więc
No więc
I
na pewno są
właśnie.
sam to mówiłeś.
bezpieczne źródeł.
No właśnie, sam mówił, nie? A teraz nas tutaj pyta i wiesz. Słuchaj, witaminy, no właśnie, witaminy z grupy A, z grupy D, z grupy B. Yy, ostatnie badania donoszą, że dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa polskiego, dziewięćdziesięciu procent społeczeństwa polskiego brakuje witaminy D.
D?
D, właśnie D. A witamina D ma bardzo duży wpływ na ogólne funkcjonowanie naszego organizmu. Już nie mówię o tarczycy, która jest związana z hormonami i tak dalej, ja mówię ogólnie, tak?
Czyli tutaj z tego wynika, że za mało siedzimy na słońcu.
Dokładnie, dokładnie tak. O, jak mówili.
To trzeba iść na słońce, się poopalać.
Dokładnie, ale słuchaj, trzeba iść na słońce, ale to musi być bezpieczne.
Z odpowiednim zabezpieczeniem. I tutaj bardzo fajny mamy produkt, jak już mówimy o dzieciach, no to krem do opalania dla dzieci, strona sto trzydziesta pierwsza.
No właśnie mam, czytam.
Produkt polski przede wszystkim. Bardzo fajnie zabezpiecza skórę, zarówno dla dzieci ją, które, nie oszukujmy się, uwielbiają biegać.
No właśnie.
Szczególnie jak jest taka piękna, słoneczna pogoda.
Ale jaki wysoki filtr, pięćdziesiątka.
No, pięćdziesiątka, jeden z, jeden z lepszych i na pewno bezpieczny.
No i tutaj czytam, że to jest dla skóry wrażliwej, także też bardzo,
Starczy na dwie godziny. Jedna forma.
No.
no to jest bardzo, bardzo ważne.
W składzie ma morożkę
I no...
A wiecie, co to jest morożka?
bawełnę.
To jest malina szwedzka. Nasza jest taka bardzo malinowa, czyli czerwona.
No tak, w sumie to jest nawet szwedzkie składniki pomagają chronić skórę przed uszkodzeniami powodowanymi przez promieniowanie U V.
Dokładnie, dokładnie. No właśnie, a mar-, malina morożka jest taka mocno pomarańczowa. Ona w bardzo szybkim y, czasie musi skumulować y, podczas tego okresu wegetatywnego y, w sobie witaminy, więc tutaj po prostu jest bomba witaminowa. Fajnie, że tak jest.
Tu widzę, że to jest nowość, bo mieliśmy kiedyś te produkty w innym Multilayers.
A co to za technologia? Co to jest za technologia?
Specjalnie dla linii Sun trzysta sześćdziesiąt zawiera filtry U V o szerokim spektrum działania, o wysokim i bardzo wysokim S P F, czyli to pięćdziesiąt.
No to bardzo dobrze, no to słuchajcie, rzeczywiście fajny produkt.
Chroni przed poparzeniem słonecznym.
I zawiera witaminę E. Bardzo silny przeciwutleniacz, znany ze względu na korzystne działanie na skórę. Zwalcza stres oksydacyjny wywołany przez zanieczyszczenie i promieniowanie słoneczne.
Super, słuchajcie, ja uważam, że produkty są fajnie dobrane. Jeszcze raz tylko wróćmy do nich, bo ile kosztuje, ile kosztuje... Yy... Aha, miałam powiedzieć o tej subskrypcji, więc teraz nie ma ym, promocji na tą, na y, Wellness Kids, ale można go kupić w promocji, czyli kupujemy trzy opakowania, czwarte jest za złotówkę.
Wellness.
Można w ten sposób jakiś, no...
Nie kupujemy tego na raz.
Nie, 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 nie. Można po prostu kupić pierwsze opakowanie i powiedzieć mamie, że jeżeli będzie zadowolona, to jest otwarta subskrypcja i będzie mogła kupić kolejne dwa opakowania, a czwarte będzie miała za złotówkę. Bardzo fajna taka, y, taki produkt i taka sytuacja, taka możliwość, żeby po prostu założyć subskrypcję. Ile ten produkt kosztuje na dzień dzisiejszy?
czterdzieści siedem.
czterdzieści sześć dziewięćdziesiąt.
No dobra, dorzućmy do tego, co tam mówiliście. Każdy, ty miałeś dla chłopaka, ty masz dla dziewczynki, więc dorzucamy oczywiście mydełko za pięć złotych, to już mamy pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt złotych, siedemdziesiąt złotych.
Ale nie tylko mydełko, bo jeszcze żel pod prysznic albo perfumy.
Słuchajcie, no w stówie się zmieścimy i zobaczcie, jakie fajne produkty i do...
No i przy okazji zadbamy o, o zdrowie i wygląd.
Dokładnie, słuchaj, ja jestem pod wrażeniem.
Po co cały czas kupować jakieś zabawki, pluszaki, jak można coś praktycznego?
Super, bardzo fajnie, natomiast powiem Wam, Dominik tutaj był przerażony, że niedawno był Dzień Matki, wydał pieniądze, teraz Dzień Dziecka, ale y, chcę Ci powiedzieć, że z prezentami dla dzieci nie koniec.
No.
W drugiej odsłonie powiemy o produktach dla
Młodzież.